Dzień dobry, z tej strony Beata Wach z Ogrodowych Skarbów. Często pytacie o drzewa, więc dzisiaj nagrywam odcinek o wiśniach ozdobnych w moim ogrodzie. Mam ich kilka odmian, więc dzisiaj Wam pokażę, jak one się przebarwiają, czy są trudne, czy też łatwe są w uprawie. O tym wszystkim będzie w dzisiejszym filmie. Zapraszam. A więc zaczynamy przegląd odmian. Tutaj mamy wiśnię Kikushidare Zakura. Jest to wiśnia, która wiosną pokrywa się pięknymi kwiatami. Ona mi się dość długo tutaj klimatyzowała i nie od pierwszego roku, jak ją posadziłam, było wszystko w porządku. Po kilku latach dopiero tak jakby puściła, słuchajcie, dobry system korzeniowy i dopiero zaczęła mi fajnie kwitnąć. Bardzo lubią ją mszyce, ale powiem Wam, że ja nie jestem z tych pryskających, więc różnie z jej kondycją jest. Można w tym momencie zobaczyć jakieś tam plamki, coś tam się, słuchajcie, dzieje, ale zwróćcie uwagę na górną część. Górna część już zaczyna się przebarwiać, więc oczywiście kolory te przebarwiające idą w kierunku czerwieni, pomarańczu, borda. Jest to wiśnia szczepiona na pniu i zobaczcie, ona początkowo kieruje swoje gałązki ku górze, natomiast już widać, że będzie z tego taki parasol. Ta wiśnia potrafi osiągnąć dość duże rozmiary, jeżeli chodzi o jej średnicę korony, ale do małych drzew też bym poleciła z tego względu, że zawsze możemy coś podciąć. Tak jak ja na przykład tutaj, zobaczcie, że jest gałąź po przekwitnięciu. Ja sobie ją podetnę, żebym swobodnie mogła przechodzić. Te wszystkie wiśnie, o których dzisiaj Wam opowiem, one będą się nadawały do małych ogrodów, jak i do tych większych. Nawet, słuchajcie, będą odmiany, które będą świetnie czuły się na przykład w donicach, na tarasach. Więc zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, do obejrzenia tego filmu do końca. No i oczywiście jak udostępnicie wideo, to będzie mi bardzo, bardzo miło. Kolejna wiśnia, wiśnia Royal Burgund. Możecie zobaczyć ją, jest z tyłu mnie. Drzewko, które dorośnie do około 10 metrów wysokości, no a tak średnicy może mieć około 8. Zobaczymy. W tym momencie te wszystkie wiśnie, które Wam właśnie pokazuję, one rosną u mnie około 10-12 lat, więc też będziecie mogli zobaczyć, jak tak drzewa wyglądają po 10 latach w ogrodzie. Ta odmiana, ona ma, słuchajcie, niezbyt bordowe liście. To bordo wpada bardziej w zielony. Potem są przepiękne różowe kwiatuszki, a w tym momencie zobaczcie bardzo fajne, ciemne, takie ząbkowane listeczki, które są mega widoczne. Oczywiście w momencie kwitnienia drzewko jest przecudne.
Wiśnia ozdobna Pissardi. Ta wiśnia, uwaga, ma owoce i są one jadalne. Przepiękne, ciemne liście, one cały czas są, słuchajcie, ciemne. W tym momencie pomalutku możecie zobaczyć, że opadają, ale wiśnie mają to do siebie, że nie tak jak na przykład miłorzęby, że wystarczy tylko mały przymrozek i liście spadają wszyściutkie. Tutaj te liście dłużej są na drzewie, dzięki czemu mogą się fajnie przebarwić, no i oczywiście mogą być fajnym akcentem w naszych ogrodach. Wiśnia Pissardi powolutku zrzuca liście. Pamiętajcie, że jeżeli korona takiej wiśni jest już zbyt duża i po prostu za bardzo przytłacza Wasz ogród, można śmiało ją ciąć. Oczywiście po przekwitnieniu, bo kwiaty ma zbyt piękne, żeby się tych kwiatów pozbyć. Więc jak jest za duża, przycinamy, ona bardzo ładnie znosi cięcie. Kolejna wiśnia ozdobna, nie wiem czy dobrze wymówię, Kainomai. Jest to wiśnia wczesna, która wiosną pokrywa się milionem małych, drobnych kwiatuszków. Jest to wiśnia, która przepięknie wygląda w formie wiosennej, czyli jest pokryta mnóstwem tych kwiatów, w formie letniej, czyli piękny krzew, drzewko, w zależności jak go poprowadzimy, z zielonymi liśćmi. Natomiast zobaczcie, jesienią ona ma przepiękny kolor właśnie tych liści jesiennych, ale nie tylko wiosną, latem i jesienią ta wiśnia wygląda pięknie. Jej forma bez liści jest cudowna. To właśnie ona zwróciła moją uwagę i ja zakupiłam taką malutką wiśnię wczesną, ponieważ zobaczyłam piękne, karbowane gałązeczki i to one właśnie mnie urzekły. Ja tą roślinkę będę Wam zawsze polecała do małych ogrodów, do nasadzeń w donicach, na rabaty. I o ile możemy na przykład zakupić sobie taką wiśnię, która będzie, no powiedzmy ala krzew, bo w zależności jak my ją, słuchajcie, wyprowadzimy. Ja jakbym bardzo tutaj dbała o to, żeby miała jeden pień, to bym ją tak wyprowadziła. Natomiast mi się taka forma podobała, więc zobaczcie, ma tutaj kilka pni. Oczywiście ją podciosałam, bo przecież tutaj dookoła muszę mieć miejsce na pozostałe rośliny. Wiśnię ozdobną możecie zakupić w formie na przykład takiego ala krzewu, ale możecie także kupić ją w formie drzewka na pniu. Dlatego świetnie nadaje się ona właśnie do nasadzeń w donicach. Roślinka nie jest duża, dlatego jest świetna do mniejszych ogrodów. Ale zobaczcie, u mnie tutaj przestrzeni troszeczkę jest i bardzo się cieszę, że tak przypadkowo wpadła mi ona w oko, bo bardzo cieszy od samej wiosny do jesieni, nawet w zimie.
Kolejna wiśnia, wiśnia ozdobna Amanogawa. To jest wiśnia, z którą mam największy problem. Początkowo 2 lata przepięknie kwitła, potem przestała kwitnąć, potem jakoś tak się nie mogła zaklimatyzować w moim ogrodzie. Zawsze mam mszyce na wiosnę. Oczywiście pięknie kwitnie, jak najbardziej, ale możecie zobaczyć, że jej nawet pokrój nie jest strzelisty, a to jest forma kolumnowa, więc zobaczcie, co się tutaj dzieje. Nie mam pojęcia, co jej jest. Na razie ją trzymam, ale nie będę ukrywała, że mnie denerwuje swoją tutaj posturą i tym, że nie może się tak jakby, słuchajcie, ruszyć, nie może fajnie tutaj zdobić, bo amanogawy przepiękne mają kwiaty i one są obsypane od góry do dołu tymi kwiatami. Natomiast właśnie jesienią liście jej zmieniają kolor na czerwony, więc też jest przepiękną taką odmianą, którą warto mieć w swoich ogrodach. Dajcie mi znać, czy Wy macie problem z taką wiśnią, czy tylko u mnie coś tutaj się tak dzieje, że ta wiśnia akurat no, nie zachwyca. Ostatnia wiśnia, którą chcę Wam przedstawić, to jest to piękne drzewo w formie kulistej. Nic nie musimy robić, ono samo naturalnie zachowuje swój pokrój, więc jest piękna kula. Oczywiście mogą być wyższe czy też niższe momenty szczepienia, w zależności co w szkółkach znajdziecie. Jest to wiśnia Umbraulifera i teraz tak, ona przepięknie się pokrywa kwiatuszkami. Te kwiatuszki są dość małe, bo te wszystkie pozostałe, które już Wam pokazałam wiśnie, one najpierw pokazują kwiat, potem jest dopiero liść. Tutaj te kwiatuszki idą razem z liśćmi, więc one są takie małe, nieokazałe. Forma, bardziej bym powiedziała, ta kulista, jest tutaj ozdobą, a nie kwiaty. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy film, szybki przegląd odmian wiśni ozdobnych w ogrodowych skarbach, spodobał Wam się. Jeżeli tak, to dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał Ogrodowe Skarby, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście napiszcie w komentarzu, jakie wiśnie Wy macie, z którymi macie problem, a które są całkowicie bezproblemowe. Dziękuję serdecznie, do zobaczenia w kolejnym wideo.